Zapraszamy na jesienną wycieczkę. Dzień dobry, jesteśmy czwarty dzień nad Wisłokiem. Za nami ściana Olzy. Jesteśmy w amfiteatrze i zapraszamy na przedstawienie.
A kto będzie grał główną rolę?
Główną rolę grają łupki.
Ta ściana nazywa się ścianą Olzy. To chyba największa odkrywka łupków. Linolitowe łupki.
Jak powstała ściana? Charakterystyczny warstwowy układ skał powstawał w wyniku wieloletniego powolnego osadzania się żwirów, piasków i iłów na dnie głębokiego oceanu Tetydy. Jego pozostałością jest Morze Śródziemne w Oligocenie, czyli 33 miliony lat temu, a więc długo przed pojawieniem się naszego gatunku. Pod wpływem ruchów górotwórczych warstwy łupków są sfałdowane. W osadach znajdują się szczątki organizmów żyjących kiedyś w wodach Oceanu Tetydy. To z nich pochodzi ropa naftowa i gaz. Odsłonięcie powstało w wyniku erozji wgłębnej po zmianie biegu rzeki i utworzeniu się przełomu. Pierwotne dno rzeki znajduje się 25 metrów wyżej.
No można pokręcić się tutaj po okolicy. Jakieś ścieżki są, ale jest tak mokro.
Nie zagłębiamy się gdzieś daleko, tylko tutaj blisko brzegu. Wisłok. Przemieściliśmy się spod tej skały Olzy. Przenieśliśmy się kilka kilometrów dalej. Mamy zamiar tutaj przejść taką ścieżką dydaktyczną wzdłuż tych meandrów Wisłoka.
Popatrz, jak ładnie.
Po drodze mieliśmy okazję zobaczyć biegaczy, co to tutaj w tym trialowców, co to wczoraj, nie, przedwczoraj widzieliśmy tą trasę szykowaną tam w Jaśliskim Parku Krajobrazowym.
Trialowców.
No to właśnie dzisiaj już tam poszli w trasę i widać też tutaj, w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz, koło tej Rudawki Rymanowskiej, też biegli.
Masakra. Oj, oj, oj.
To nie jest muł, to jest błoto.
Szlak edukacyjny, czy coś w tym rodzaju, czy jakaś ścieżka wokół tego Wisłoka. Kurde, razem z tymi biegaczami brniemy teraz w wielkim błocie.
Nie no.
To masakra, no po prostu ugrzęźliśmy w błocie po kostki. No cóż, czas teraz na kąpiel z tego błota beskidzkiego.
Na koniec naszej wycieczki wyszło słońce, żeby pokazać złotą polską jesień i żeby było nam żal wyjeżdżać z tego miejsca.
Było inaczej niż dotychczas, co byliśmy w Beskidzie Niskim. Bo zazwyczaj mieliśmy ładną, słoneczną pogodę przez wszystkie dni, a tym razem było tak trochę klimatycznie, ale myślę, że Wam się podobało. Nam się wszystko udało i podobało, więc
Kąpiele błotne były zdrowe,
no, błota nam nie zabrakło w tym roku. No i pora wracać do domu. Wszystko co dobre kiedyś się kończy, nasz wypad też się kończy. Także
ale wrócimy tu nie jeden raz jeszcze.
miejmy nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się jeszcze wrócić. Znajdziemy jeszcze kolejne ciekawe miejsce.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia następnym razem.
Albo i nie.
Albo i nie. I to już jest naprawdę koniec. I wracamy do domu. I będziemy planować kolejną wycieczkę, kolejny wyjazd.